Witam was ponownie, ponownie was witam. Kolejny odcinek naszej wspaniałej serii Dungeon Keeper 2. I tak jak sobie życzyliście, dzisiaj będzie odcinek ciągłego, bezczynnego treningu naszych przepięknych, wspaniałych, nienarzekających stworów. I chyba wczytałam w takim razie, muszę wczytać w takim razie. O ile się zapisało, miejmy taką nadzieję. Okej, zobaczymy. Działa! Aż dziwne. No dobra. W takim razie treningu ciąg dalszy. Intrygujący trening. Czekajcie, poprawię sobie tego. No. Jak to się nazywa? Mikrofon. Teraz jest okej. Gdzie to złożyć tu? No dobra. No niech trenują. Nie wiem, jak to zrobić, żeby wam to przyspieszyć. No nie chcecie, żeby wam tego przyspieszyła, no. Przyspieszyła przy... Nie, nieważne. Żeby było szybciej. No ale skoro tak sobie życzycie, no to ja, no co ja mogę? No. Nie będę się sprzeciwiać właśnie wam. Skoro to wam zawdzięczam właściwie wszystko. Samolot leci nad domem, jeżeli to słychać, to wybaczcie, bo strasznie głośno. Mieszkam obok lotniska, to tak to wygląda. Bardzo często przelatują o tej godzinie samoloty. Dzisiaj trochę wcześniej nagrywam. I tam mi zaraz zginie. Czekajcie. Chyba też mi zaraz zginie. No trudno. Tak już musi być najwyraźniej. Nie giń! Dobra, jest. Trenujcie, trenujcie. Salamandra, co się nudzi. Chodź powalczysz z trolem. Ty też tego zabierz. Tego, tę. To kobieta w końcu. Troll powiedział swoją najwybitniejszą z wypowiedzi. Ten się cieszy. Ciesz się razem z nim. Już masz szósty poziom? Nie. Dlaczego przestałeś walczyć? Nie wolno przestawać walczyć. No, salamandra sam na sam z czarnym rycerzem.
Przyciągnęły maksymalną liczbę stworów.
To już wiem. Od ostatniego nagrywania już to wiem. O, masz już ósmy poziom. Ale super. Co ty robisz, chochlik? Zabierz ją.
Tę, tę, tę. I ty nabijaj, nawalajcie się tam, co ja będę. O nie, tutaj. Tutaj. Zobaczmy, co tu jest. O, coś odkryłam. Jakąś dziurę kolejną. Brakowało mi jakiejś dziury, tylko tego. Co tutaj jest? Chodź tu, królik. Ej, królik! O, <laughs> cholik! Królik. Już za dużo królika. Weźcie złoto. Bierz złoto, na co czekasz? A tymczasem zobaczmy, jak tam na arenie idzie. Ktoś zginął na 7. poziomie. I ktoś na 4. zginął.
Troll czuje się nieszczęśliwy, gdyż nie ma nic do roboty.
O, to jest najgorsza rzecz. Troll czuje się nieszczęśliwy, gdyż nie ma nic do roboty. To jest najgorsza istniejąca rzecz. Nigdy nie udało mi się tego wyleczyć. Niestety stwór w tym momencie jest ciągle nieszczęśliwy i nie chce mu się nic robić. To jest przerażające. Ja nie wiem, dlaczego on już narzeka, skoro w poprzednich odcinkach, w poprzednich misjach wiele razy było tak, że przez długi czas te stwory nic absolutnie nie robiły. A kasyno wcale im czasem nie pomaga. Ale wyleczyć tego jeszcze nie umiem. Nie wiem, czy nawet próbowałam kiedyś, ale chyba próbowałam i bezskutecznie. Nie da się ich wyleczyć. Są chorzy na tym punkcie.
Aby gromadzić złoto, potrzebujesz
Wiecie co? Ja chyba z przerażenia zrobiłem kasyno. <laughs> Nie wiem. Nie chcę, żeby mi tutaj wszyscy narzekali ciągle. Gdzie mam to kasyno postawić? Tutaj nie mam miejsca. Tu też nie mam miejsca. Jest kasyno, tak? No tylko takie małe to nie dużo wam da. Narzekające potwory. Tutaj mamy takie mini kasyno.
dzień wypłaty.
Jakie drogie. Mini kasyno, rzeczywiście mini. W ogóle nic tam nie ma. 12 tysięcy muszę im zapłacić, a nie mam tyle. No gdzieś jest jakieś złoto, coś. Złoto! Patrzcie na to złoto. Nie, tu. Tu, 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 tu. Tu. A właśnie, słuchajcie, przed chwilą. Co to jest? Na dole takie coś. Nie wiem, czy wy też to widzicie, takie czerwono-białe, nie wiadomo co. Nie wiem, co to jest, nieważne. Mam nadzieję, że nic groźnego. Przed chwilą, zanim nagrywałam Dungeon Keepera, próbowałam, jak działa gra Might and Magic 9. Jest to gra, już chyba kiedyś to zresztą mówiłam, jedna z moich ulubionych, albo nawet ulubiona, którą znam teoretycznie na pamięć, ale za to za każdym razem inaczej ją przechodzę i zawsze jakoś super mi się w to gra.
Twoje kasyno jest za małe.
I sprawdzałam po prostu, jak zrobić, żeby wreszcie udało mi się ją uruchomić na wiście, bowiem niestety ciągle się albo wyłączała, albo coś w ogóle jej odbijało. Nieważne, w każdym razie nie działała. Dzisiaj znowu testowałam ją, zainstalowałam ją 3 razy.
Potem nagrywałam kilka razy, żeby zobaczyć... Ups, mam czkawkę, czy się w ogóle nagra. Nagrało się oczywiście. Nie sprawdzałam, jak jest z głośnością, bo nawet nie mówiłam przy tym, żeby nie przesadzać. No i wygląda na to, że działa. Tylko jedna wada jest taka, że przy każdym ładowaniu, czy na przykład jak przechodzę z krainy do krainy, czy coś takiego, to niestety muszę zatrzymać nagrywanie, wyjść do pulpitu, wrócić do gry i gra dalej działa. Tylko niestety no właśnie muszę takie eksperymenty robić za każdym razem. A ogólnie, jeżeli poza tym jest wszystko bardzo dobrze. I chyba będę sobie mogła pozwolić na nagranie tej gry. I no mówię, to jest moja ulubiona gra. Jest dla mnie jest idealna, jeżeli chodzi o podkład dźwiękowy, jeżeli chodzi, ja wiadomo, o grafikę nie, ale to chodzi przede wszystkim o grywalność. Przecież człowiek chce grać w coś ciekawego, a nie żeby tylko jakieś takie właśnie wspaniałe, niesamowite efekty specjalne. Po co to komu, jak gra może być beznadziejna. Jestem takiego zdania, tak samo z tą grą, Dungeon Keeper, gdzie może grafika nie powala na kolana, ale za to jest bardzo, no nie no, dla mnie ciekawa, każdy ma swój gust też. Jeżeli chodzi o Might and Magic, to ja właśnie spróbuję, zobaczymy, czy się w ogóle da nagrać. Dzisiaj przetestowałam. Oczywiście nie wrzucę tego na YouTube'a, bo przetestowałam to w taki sposób, że w ogóle nie rozdawałam punktów umiejętności, moja postać była do niczego, nic nie potrafiła zrobić. Ginęli wszyscy, ale chodziło tylko o to, żeby właśnie sprawdzić, czy działa. Przeszłam kilka pierwszych lokacji, żeby zobaczyć właśnie, jak idzie taka sprawa, jak przechodzenie z krainy do krainy. No zobaczymy, no. Wydaje mi się, że jest ok, a może się mylę. Kto to wie. Niemniej... O, ty jesteś na pierwszym poziomie? Skąd ty się wziąłeś? Niemożliwe. Nie wiem. Nie, nieważne. I jeżeli chodzi... No i mówię, no i spróbuję to w takim razie może zacząć nagrywać. Może z tego coś ciekawego wyjdzie. Nie sądzę, żeby to było niewykonywalne. Wiadomo, namęczę się jak zwykle, tak samo jak z tym Dungeon Keeperem, ale przynajmniej może coś z tego wyjdzie. Mam taką wielką nadzieję, bowiem no... To mi sprawiło dużą radość, że się nagrało i... Tylko teraz trzeba zobaczyć, jak tam będzie. Tu ciemno jest strasznie. Dlaczego to jest tak ciemno? Nie lubię, jak jest tak ciemno. Tutaj przynajmniej. Bo nie wiem, gdzie jest złoto, nie wiem, gdzie są wszystkie rzeczy. Wezmę chochlika. A czekajcie, nie muszę pilnować areny. No do jasnej, ciasnej, wszystko naraz muszę robić jak zwykle. Ty też. Jak tych czarnych rycerzy wytrenuję na maksymalny poziom, to to będzie super. No.
Chochlik, zabierz ją. O, sorry. A, i ten też, tak, masz rację. Kiedyś mi się udało zamknąć chochlika w środku i tak łaził. Nie walczy, ale tak łaził. Mnie to śmieszyło. Troll, goblin, szkielet. Jak szkielet zginie, to jest problem, bo jak szkielet zginie, to on już nie wstanie. To jest problem. On się rozsypie w kupkę tych kości spróchniałych. Dlatego trzeba uważać z tym szkieletem, bo nie chcę go stracić. Nie są mi bardzo przydatne, ale zawsze coś. Jezu, szkielet mi zginie, ale będzie bajer. Czekajcie, nie zrobię tak, wezmę go w ten sposób. O właśnie.
Twoje portale przyciągnęły maksymalną liczbę stworów.
To bardzo dobrze. A ja, wy tak będziecie walczyć, mam nadzieję, że nie zginiecie. Znaczy nie znikniecie, bo jak zginiecie, to jeszcze nic, ale jak nie to. Jak zginiecie, to dopiero będzie problem. A ja w tym czasie poeksploruję nasze okolice. Co tutaj jest? Tutaj nic nie ma. Jak zwykle gdzieś pójdę i tam nic nie będzie.
Podłoga twego lochu jest pochyła. Stwory wściekają się, bo nie mogą grać w kulki.
To nie moja wina. Niech sobie grają w kulki gdzie indziej. Ja czekajcie, tutaj byłam. Ja chciałam co innego sprawdzić. Tam na dole. Na dole, o tu. Co tutaj jest? Tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Tutaj nie ma O! No proszę. Wrogie ściany. Tylko tego mi brakowało do szczęścia. Coś tu jeszcze jest. Sama woda. Wszędzie woda. I złoto. O, armata. Druga armata. I wróżka.
Twoje kasyno jest za małe.
Wiem o tym. Specjalnie takie zrobiłam, żeby się tam wcisnęli. Jak na niewygodnej dyskotece. Za mało miejsca, za dużo ruchu. Znowu złoto. Dobrze, dobrze, podoba mi się to. Złoto mi jest potrzebne. Ojej, ile złota. Strasznie daleko idę. Gdzie ja w ogóle idę? Dzięki Bogu, skończyło się. Tutaj. Mogę sobie kopać. Czarodziej! Nie wiedziałam, że cię tu znajdę. To był taki przypadek. Ale super. Mi się podobało. Przypadkowo znalazłam czarodzieja. Jakiś sąsiad coś remontuje. Coś hałasuje. O, hi, o, heś. Fajne dźwięki się wydają. Takie nastrojowe. A ty. To jeszcze salamandra na jakimś niższym poziomie, proszę. Goblin, ty. O, na ósmym poziomie mają jeszcze jedną możliwą umiejętność. Jak na czwartym dostają jedną umiejętność, taka salamandra dostaje tę kulę ognia, którą potem rzuca. To tak samo właśnie z stworami innymi. Na czwartym jedna umiejętność więcej, a na ósmym poziomie kolejna umiejętność. Nie pamiętam, czy na 10. też się jakąś dostaje. Nie będę zgadywać. Trenujcie, trenujcie.
Chcieliście sami to oglądać. Ja mówiłam, to będzie nudne. A nie, nie, tak, tak, będziemy oglądać, tak. Dobra, dobra, wasza sprawa. Zresztą i tak nie musicie tego oglądać przecież. To wrzucę, a kto to obejrzy, to już jego sprawa. Co tutaj, ty, tak, tego. No zobaczmy, co tam jest. Coś tam poszedł z moich. Co to było? Taki wrzask. O, klejnoty. No super, to już mam złota w bród, tylko teraz muszę się tam dostać. Lecimy most. Mostek. Mostek. Rogaty by się przydał na coś, ale nie mogę. Nie zużyję tych 100 tysięcy many, punktów many. Oj, przepraszam. Bo... Nie zacina się. To jest bardzo dużo, a ja muszę leczyć moje stwory podczas walki, przykro mi. Nie wiem, czy się przydasz w tym odcinku. Znaczy w tej misji. Na pewno tej misji nie skończę w tym odcinku, ja się będę teraz rozwijać. Rozwijać się. Póki pracować, proszę. A teraz tak, na arenie ktoś walczy, ktoś coś robi. Tak, tutaj tego zginął, ten tamten też zginął. Tu zginęło, tu zginęło, tu się coś porobiło. Dobra. No dobra, przepraszam. Trenuj, trenuj. Ty też, ty też. O, ty też. Wszyscy do walki. Może większą zrobię tę arenę. Będzie więcej stworów. Będzie ciekawiej. Też jest złoto. Nie wiedziałam, nie zauważyłam go. Oj, salamandra już mi ginie. No, przed chwilą miałeś pełne życie. A on dalej ma pełne życie, prawie. Ty chodzisz ledwo żywy. Dobrze, że szkielety przynajmniej nie narzekają na brak zajęć. Im zawsze jest ciekawie. Nie nudzą się sami ze sobą, są inteligentnymi osobami. Osobami. Dobrze powiedziałam o szkielecie. Osoba. Zbierajcie to złoto, zbierajcie. Ej no, macie zbierać to złoto. Jeszcze nawet jednej bryłki nie otworzyli, tego nie rozwaliliście. Ojejku, będziecie tak się męczyć z tym. Ja się za nim będę męczyła. Miałam kasę już na płacenie stworom. Chodźcie tutaj, walczcie z nimi. Zniszczcie bramę oraz tę, no. Ej, ale nie wchodź na pułapki, głupia istoto.
Aby gromadzić złoto, potrzebujesz skarbca.
Wiem o tym. Zniszczcie armatę.
Dzień wypłaty.
Bardzo dobrze, że jest dzień wypłaty. Stwory będą zadowolone.